Tak, żeby wszyscy, którzy wysłali kupony, mieli szansę.
I e, nagrody będzie losowała koleżanka.
Ja się nazywam Krzysztof Wiejak, jestem naczelnym Dziennika Wschodniego. I bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie. Zapraszamy! Śmiało!
Jedno, jedno. Surprise! Uh! Zgadza się. Z przyjemnością ogłaszam, że laureatem Nagrody Głównej Mieszkania jest pan Roman Mędykowski, zamieszkały Zemborzyce Dolne. Czy jest pan Roman? Nie ma.
Państwa zaprosimy do redakcji, czy, czy do notariusza, nie wiem jak to.
Także wi, wi, widzę, gdzie, gdzie są te...
I chciałem pana poinformować, że jest pan laureatem głównej nagrody, czyli wygrał pan mieszkanie. Moje gratulacje.
Wobec tego bardzo się cieszę, bo muszę powiedzieć, że, że szczęście mnie takie ogromne, ogro, ogromne szczęście mnie spotkało po raz pierwszy w życiu.
Nie, nie, nie.
A przeczuwaliście tak państwo pod skórą trochę?
Raczej, raczej nie.
To znaczy, ja muszę Państwu powiedzieć szczerze, każdy się naśmiewa, a po co, a co to tego da, tak mówi, ty nie masz szczęścia, nie masz tego. A ja sobie tak po cichu myślałem, mówię, może z jedną z nagród finansowych, nie myślałem naprawdę o nagrodzie, że,
Mieszkaniowy.
że tak powiem, głównej. Natomiast finansowej mówię, może trafię raz w życiu jakieś, jakieś pieniądze, ponieważ, proszę mi wierzyć, nigdy nie wygrałem w zasadzie. Chociaż wygrałem jedną rzecz. Dobra rodzina, zdrowa, szczęśliwa, także to chyba jest moim dużym skarbem i szczęściem.